Może nie brzmi to najlepiej, ale nie widziałem tyle śniegu od lat. Wow! O, jest, jest pięknie. Lodowce powstają na lądzie, gdzie śnieg lub inne opady przekształcane są w istniejące wiele lat masy lodu, a te pod wpływem grawitacji przemieszczają się teraz lub przemieszczały się w przeszłości. Lodowce i ich kondycję cechują dwa podstawowe procesy. Ablacja, prowadząca do utraty masy, oraz akumulacja, która tę masę zwiększa. Lodowce mają szansę powstać i utrzymać się w miejscach, gdzie akumulacja przeważa nad ablacją, czyli przede wszystkim w rejonach polarnych i wysokogórskich. Niestety przyszłość lodowców górskich budzi uzasadniony niepokój, a jest to spowodowane oczywiście globalnym ociepleniem. Jesteśmy teraz w Alpach, czyli jednym z tych regionów, gdzie proces ich zanikania zachodzi najszybciej na świecie. Według szacunków do końca tego stulecia Alpy stracą ponad dziewięćdziesiąt procent objętości swoich lodowców. Góry rozciągają się na ogromnym obszarze, na terytorium kilku państw, ale niepokojące wieści dochodzą z każdego z nich. Ludzie, których źródłem utrzymania jest zimowa turystyka i którzy każdego roku spodziewają się gości chętnych na jazdę na nartach po zaśnieżonych stokach, z roku na rok z trwogą zastanawiają się, który sezon będzie tym ostatnim, kiedy będą mogli zapewnić turystom atrakcje. Coraz częściej słyszy się o kryzysie spowodowanym brakiem śniegu i brakiem zim nawet tutaj, w Alpach, a zwłaszcza do pewnej wysokości. Zamykane są ośrodki narciarskie, hotele, wyciągi, wstrzymywane są inwestycje. Niecałe sto kilometrów stąd, na wschód, znajduje się Marmolada, czyli najwyższy masyw górski tej części Włoch. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zginęło tam jedenaście osób z powodu oberwania się fragmentu lodowca, który nieustannie zmniejsza swoją objętość. Szacuje się, że obecnie widzimy zaledwie dziesięć procent tego, jak wyglądał jeszcze sto lat temu. Niestety przez obecne warunki pogodowe i klimatyczne zmuszony był wycofać się do stromych, najwyższych partii góry, a to stwarza realne zagrożenie kolejnymi wypadkami.
Zanikające lodowce niestety mogą prowadzić do częstszych tragedii, jak ta, która miała miejsce w okolicach Marmolady, ponieważ e, cieńsza warstwa lodu prowadzi do tego, że temperatura powietrza może oddziaływać na cały lodowiec, łącznie z jego najgłębszymi warstwami, a to powoduje ich osłabienie, niszczenie i w efekcie łatwiejsze ześlizgiwanie się lodu. Ja jadę jednak w przeciwnym kierunku, aby zobaczyć inny lodowiec, Presena. Teraz wszystko wydaje się być w porządku, istna sielanka. Są turyści, a po lodowcu zjeżdżają ludzie na nartach i snowboardzie. Niestety ten lodowiec również szybko traci masę, co zostało dostrzeżone przez lokalną ludność. Z tego powodu od dwa tysiące ósmego roku latem wykorzystuje się tysiące metrów kwadratowych specjalnego materiału, aby lodowiec przykryć w ramach ochrony. Materiał odbija promieniowanie słoneczne i utrzymuje temperaturę pod spodem na niższym poziomie. Ma to spowolnić proces zanikania lodowca i nieco wydłużyć jego życie. Podobne działania podejmowane są również w innych miejscach. To niesamowite, że żyjemy w czasach, kiedy musimy przykrywać lodowce. Ogromne powierzchnie lodu jakimś materiałem, żeby tak szybko nie topniały. A to przecież i tak tylko jakieś dziwne sposoby na zagłuszenie samych objawów prawdziwego problemu. Zresztą to też nie jest obojętne dla środowiska, bo dochodzi do tego zanieczyszczenie, to nie są niezniszczalne materiały. Dlatego ogromne koszty i ciężka praca, żeby to zrobić. Yeah. Niestety lodowce, z którymi powoli, a w zasadzie to coraz szybciej żegnamy się na całym świecie, z nielicznymi wyjątkami, są bardzo ważną częścią naszego świata. Nie tylko dlatego, że możemy je wykorzystywać w celach turystycznych czy sportowych, ale też dlatego, że kształtują klimat w swoim otoczeniu oraz w skali globalnej. Stabilizują grunt pod sobą, a w dodatku kształtują życie niezliczonych stworzeń, które mieszkają na nich lub w ich sąsiedztwie. Nie można też zapomnieć o tym, że na istnieniu lodowców polegają miliony ludzi, dla których są one źródłem wody. Wszystko to zmienia się i znika w przerażającym tempie.